Siema, siema widzowie, w dzisiejszym filmie na moim kanale będziemy oceniać jedną z nowszych piosenek Fazy. Chyba Disco Polo, jak się nie mylę. 23 godziny temu. Dobra, słuchamy, na koniec wam powiem, co o tym myślę.
Puść to na fulla.
Serce mocniej zabiło, wiem, że więcej byś chciała, moja mała. Ona ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana.
Widziałem cię w fast foodzie, pomiziać cię po udzie chcę. Masz taką słodką buzię, lecz najpierw daj mi proszę zjeść.
Czekałaś na ten czas, jak za młodzieńczych lat. Nie chcę być jak strażak sam. Wróćmy z imprezy razem, z tobą chcę się zestarzeć. Twoje imię na dziarze.
Ona ma fazę na miłość, serce mocniej zabiło. Wiem, że więcej byś chciała, moja mała. Ona ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana. Fazę na
Ej, szczerze, bo to jest oni jakby, bo słuchałem już tą piosenkę wcześniej, przed odcinkiem i tak ogólnie teraz sobie zatrzymam, bo chcę wam powiedzieć, że jakby to wydaje mi się, przynajmniej z mojego punktu widzenia, a nie jestem takim, że się zajmuję typowo muzyką, jak inni youtuberzy, ale wydaje mi się, że ona jakby jest liderem w tej piosence, jeśli chodzi o innych. Jeszcze usłyszycie, bo ta, przypomnę, od początku jej zwrotkę puszczę, to ona jest według mnie liderem w tej całej piosence, no bo słuchajcie tego, innych zwrotki są takie normalniejsze, a ona, słuchajcie jej głos i po prostu jak to się dobrze łączy.
Imię na dziarze.
Ona ma fazę na miłość, serce mocniej zabiło. Wiem, że więcej byś chciała, moja mała. Ona ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana. Fazę na miłość.
Jakby podoba mi się po prostu jeden, po prostu najbardziej w sensie mi się podoba, jak ona śpiewa od innych.
Serce mocniej zabiło, wiem, że więcej byś chciała, moja mała. Ona ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana.
Zobaczyłem ją w sukience, poczułem się jak w piosence. Dla ciebie na dłoni serce. Z każdą chwilą pragnę więcej, choć zabiorę cię na backstage. Ja, ty, miłość, piękny tercet. Taki plan.
Masz te kocie ruchy, ja oczy jak z bajki. Skarbie, naprawdę, musimy zatańczyć. Wjeżdżam na parkiet tak jak moim BMW. Kochany, tańcem ja już skradłam twe serce. Ona ma fazę na miłość, serce mocniej zabiło. Wiem, że więcej byś chciała, moja mała. Ona ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana. Ona ma fazę na miłość, serce mocniej zabiło. Wiem, że więcej byś chciała, moja mała. Ona ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana.
No i tutaj jeszcze Zibi, jak to on bierze na koniec butelki. No i to tyle z tej piosenki. Jak oceniam, naprawdę fajna, no bo mi się podoba naprawdę. Jako, że, ale czy sobie jeszcze spytać się, czy gdybym sobie sam puścił, w sensie mogę raz na jakiś czas po prostu sobie posłucham z chęcią, ale tego nie można ciągle słuchać, tak jak grać w jakąś grę, bo jak ciągle się gra w jakąś grę, to to jest po prostu nudne, nudne. I tak samo z tą piosenką, myślę, że ona w końcu się znudzi, że ona tak się wybije, ale nagle się znudzi po prostu. I będzie fajna, ale to co jakiś czas do słuchania. No i myślę, że niedługo Baza w sensie swój jakiś utwór nagra, no bo jak Faza nagrywa, no to Baza też. Myślę, że nagra niedługo też jakieś disco, albo nawet nie disco, a po prostu coś innego. No fajnie, wydaje mi się, że ta piosenka w ogóle jest zrobiona. Po prostu wiedzieli, jak to zrobić. Co mogę powiedzieć? Chyba tyle. Dajcie subskrypcję, łapkę w górę i do następnego.